A tu jestem teraz w swoim tym kantorku. Taki płotek będzie montowany. Krok po kroku, wbijany w ziemię, tak jak wam mówiłem. Trzy takie paczuszki. Widzę, tu już popelinę zrobili. A, trzeba będzie dobić samemu. Dobra. Nieistotne. Pierdółka. I trzy paczki takie są tego. No. Trzeba by jeszcze kolor pasuje tutaj do tej drugiej. Ej, jest wszystko dobrze. To kartony się nie wbije. I może jutro będę wbijał, tylko oczywiście młotek trzeba kupić porządny. Gumowy najlepszy. Żeby się nie rozwaliło to wszystko. Tu będzie grządka pod rzodkiewkę. I coś tam jeszcze. I może cebulę. A tam Gosia.